Dzień dobry, to jest ważny przekaz chwili od duszy specjalnie dla Ciebie. Ty masz wielki dar, dar by sięgnąć nieba, zrozumieć przekaz od duszy, zrozumieć wyższe siły, które kształtują Twoje życie. Przewidujesz przyszłość, rozumiesz przyszłość. Potrafisz odkryć coś, zanim nadejdzie. Tylko gdy sięgniesz nieba, porozmawiasz z duszą, to zobaczysz jakiś konflikt. Ty tutaj na ziemi nie jesteś zadowolony z czegoś. Słuchasz od duszy przekazów i nie tak ma być. Ty tu na ziemi jako umysł chciałbyś inaczej. Chciałbyś, by plan był inny, a dusza ma swój plan i tutaj są pewne niezgody między wami. Ale ta dusza nie zapomniała o tobie. Ten archanioł to jest fizyczna postać, takie fizyczne postacie, które niosą tobie bezpieczeństwo, stabilność, miłość, taką braterską, przyjacielską. Takie istoty są wokół ciebie. To jest wsparcie od duszy dla ciebie w twoim działaniu. Być może ty mylisz te osoby z jakąś relacją miłosną, bo to są osoby przyjazne, dobre dla ciebie, chcą ciebie wspierać, a ty od razu miłość chcesz zobaczyć, ale to nie chodzi o miłość. To jest wsparcie od twojej duszy. Ale ty z tym wsparciem walczysz, uciekasz od takiego wsparcia. Wręcz wojny prowadzisz z tym wsparciem, które do ciebie przychodzi w ramach pięknych intencji twojej duszy. A ty z wrogiem czy nie z wrogiem po prostu prowadzisz wojny, by zwyciężyć, ale nie z każdym trzeba wojny prowadzić. I te twoje ziemskie wojny ze wszystkimi prowadzą do niskich wibracji, w których się pogrążasz. Nastaje samotność, niezrozumienie własnego życia, wszystko nie idzie, nie wychodzi. Czujesz, że jesteś w złym miejscu w życiu i nie potrafisz się podnieść. No właśnie tutaj nowy początek twego życia nie może nadejść, nowy projekt, nowy biznes, ale także i rodzina, dzieci. Tu nic nie nadchodzi. Jesteś sam zatrzymany. I oto ty masz do duszy pretensje. Ty masz swoje pragnienia, a dusza ma inne pragnienia i cele do realizacji w życiu.
I popatrz, na co tobie dusza wskazuje. Dusza tobie pokazuje, że plan duszy nie będzie się toczyć do przodu, jeżeli ty nie będziesz działać z tymi pięknymi osobami wokół ciebie, których dusza tobie sprowadza do współpracy. Więc tak, od duszy masz piękne istoty wokół siebie, zacznij z nimi współpracować, a nie walczyć i uciekać od nich. Albo sprawić, że one muszą od ciebie uciekać. Dostajesz pomoc, utrzymuj z nimi kontakty. Wspierajcie siebie wzajemnie. Dusza nie chce, byś był sam. Ale w przyszłości i twoja druga połówka też się odnajdzie. Tu jest wielka miłość, jedność przeznaczona dla was. Twoja dusza wierzy w to, że przyjdzie ten czas, gdzie zaczniesz z tymi pięknymi ludźmi wokół ciebie współdziałać w pięknych celach, przestaniesz walczyć i wtedy pojawi się przestrzeń, by kochać. Wtedy pojawi się twoja druga połówka, twoja wielka miłość na to życie. Jeżeli nie będziesz korzystać z tego wsparcia, które dostajesz od duszy, jeżeli będziesz ze wszystkimi walczyć, to nie będziesz iść drogą duszy i to skończy się brakiem obfitości w twoim życiu, brakiem funduszy, brakiem skarbów, które też są potrzebne w tym życiu, by chociaż zapłacić rachunki. Więc ty teraz przeanalizuj sytuację, zastanów się, które osoby w twoim życiu posłała dusza dla ciebie, byś razem z nimi, by było tobie raźniej, tworzył piękne cele duszy. To był ważny przekaz chwili od duszy specjalnie dla ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.